Nadanie imienia świętego Łukasza szpitalowi. Pierwszy powód: święty Łukasz był lekarzem. Był lekarzem, a więc czerpał wzór z Pana Jezusa, nie tylko słuchając, uczeń jako ten, który słucha, ale też uczeń jako naśladowca. Dostrzec potrzebę, dostrzec słabość człowieka, wyciągnąć rękę. Przypowieść o dobrym Samarytaninie, właśnie w Ewangelii świętego Łukasza zapisana. Tyle dobrych powodów, aby święty Łukasz był patronem. Pierwsza emocja to satysfakcja, że kiedy trafiłem do diecezji legnickiej, trafiłem w dobre miejsce, skoro takie piękne rzeczy się tu dzieją, satysfakcjonujące, że tyle dobrego, pięknego można w takim krótkim czasie zrobić, jak to świadczy o wszystkich mieszkańcach, o całym środowisku, o służbie zdrowia, o organizatorach, pomysłodawcach, o mieście Bolesławiec, o terenie bolesławieckim. Tyle dobra w takim krótkim czasie, z taką piękną, dobrą jakością można zrobić. Kapelani tutaj są, można im tylko zazdrościć, że z takim wspaniałym zespołem ludzi mogą pracować i że mogą służyć modlitwą, duchową pomocą wszystkim chorym. Kościół to ludzie, ludzie, którzy też chorują, którzy też korzystają ze służby zdrowia, a więc pracownikom należy się wdzięczność, lekarzom, całemu personelowi i stąd właśnie Boże błogosławieństwo połączone z naszą wdzięcznością. Życzę takiego dynamizmu jak do tej pory. Życzę, aby jak najwięcej sukcesów zdrowotnych, opieki nad chorymi miało tutaj miejsce i ludzkiej wdzięczności, Bożego błogosławieństwa i wdzięczności pacjentów. I środowisku, i lekarzom, i pielęgniarkom, wszystkim pracownikom i pacjentom. Niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.